Wojciech Sala był burmistrzem Chrzanowa w latach 1990-1991. Do roku 1994 pełnił jeszcze funkcję radnego miejskiego. W latach 80. ubiegłego wieku zaangażował się w działalność NSZZ Solidarność, by potem na przełomie 1989 i 1990 roku zostać współzałożycielem i członkiem zarządu Komitetu Obywatelskiego Solidarność w Chrzanowie. Do 2012 roku pracował jako nauczyciel informatyki i przedmiotów zawodowych w szkołach średnich Trzebini i Chrzanowa. Był także pracownikiem Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Maszyn Elektrycznych Cornell w Katowicach. Wiele osób pamięta go zwłaszcza z działalności w Klubie Inteligencji Katolickiej w Chrzanowie, którego był założycielem. Organizował wydarzenia kulturalne, spotkania, wykłady w ramach Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej. Był również wieloletnim członkiem Chrzanowskiej Rady Kultury przy burmistrzu miasta Chrzanowa oraz Duszpasterskiej Rady Parafialnej przy parafii Świętego Mikołaja w Chrzanowie. Za swoją działalność został uhonorowany m.in. tytułem Zasłużony w rozwoju województwa katowickiego, Nagrodą Starosty Chrzanowskiego Bonum Facere czy w 2018 roku medalem za zasługi dla rozwoju miasta i ziemi chrzanowskiej. Miał żonę i trójkę dzieci.